Dzień dobry, wyobraźcie sobie taką sytuację. Wiceszef Kolegium Sędziowskiego P Z P N dostaje propozycję od topowego polskiego klubu, na przykład Legii czy Lecha, mówię oczywiście o hipotetycznej sytuacji, na takiej zasadzie. My ci będziemy płacić za raporty dotyczące pracy sędziów i raporty dotyczące młodych zawodników. Co byście pomyśleli sobie o takiej sytuacji, kiedy uczestniczy w tym klub biorący udział w rozgrywkach i wiceszef Kolegium Sędziów? Każdy doszedłby do wniosku, no nie, no to jest jednak jakiś kompletny absurd. Po pierwsze, jaki inteligentny działacz klubu mógłby wpaść na taki pomysł? No nie mógłby, no bo jest to jednak zbyt krótkowzroczne. Po drugie, no chyba ten wiceszef Kolegium Sędziów jest osobą na tyle inteligentną, żeby się zastanowić, czy ktoś tutaj nie robi sobie ze mnie jaj. Wiecie, program Mamy Cię. No przecież nikt nie złożyłby takiej oferty w normalnym kraju, a nie w jakimś bantustanie. A jednak do takiej sytuacji doszło w Hiszpanii. Obecnie trwa dochodzenie w sprawie, którą określano, określa się jako Caso Negreira. Negreira to jest były arbiter, sędzia międzynarodowy, sędzia podlegający pod komitet kataloński i sędzia, który później został wiceprezesem Kolegium Sędziowskiego, ko-, Komitetu Sędziowskiego, jak zwał, tak zwał. I o co chodzi? Że firma pana Negreiry w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące osiemnastego, trwa w tej sprawie dochodzenie, otrzymała kasę od Barcelony. Otrzymała trzydzieści trzy wypłaty. Ta kwota wynosi około jeden przecinek sześć miliona euro, czyli mniej więcej pół miliona euro za sezon. I ja mam świadomość, że nagrywając ten odcinek, komentarz do tej sprawy, muszę przede wszystkim zarysować tutaj szerszy kontekst, bo wiem, że wielu kibiców tą sprawą się nie interesowało, albo wielu kibiców interesuje tylko boisko. Natomiast tutaj mamy do czynienia z totalną kompromitacją wizerunkową ludzi z Barcelony i pana Negreiry, który na coś takiego się zgodził. I teraz jedna kwestia. Gdyby ktoś chciał powiedzieć, wypadają trupy z szafy Bartomeu, tak jak Barca Gate, afera hejterska, różne nietypowe kontrakty i tak dalej, no niestety nie może z czegoś takiego skorzystać, ponieważ trwa dochodzenie w sprawie lat dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące osiemnastego, natomiast ta sprawa według nawet Bartomeu miała miejsce już zdecydowanie wcześniej i od dwa tysiące pierwszego roku, czyli Barcelona prowadziła taki proceder za wielu prezesów. To był Gaspart, to był Rosell, to był Laporta, to był Bartomeu. To nie dotyczy tylko jednego prezesa. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Będę tutaj oczywiście korzystał z tableta, ponieważ nie chcę pominąć żadnych faktów, nie chcę tutaj, żeby doszło do jakiegoś tam przeinaczenia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pan Negreira, czyli wspomniany były sędzia i już były szef Komitetu Sędziowskiego, rok po tym, jak został wiceszefem sędziów, założył firmę Dasnil. I ta firma w kolejnych latach miała trudnić się oficjalnie sprawami marketingowymi, związanymi z promocją, właśnie marketingiem i tak dalej.
Co się okazało? Że właśnie na konto tej firmy wpływała kasa za to, o czym, w tym, o czym mówimy w tym Caso Negreira, czyli za przekazywanie informacji na temat tego, jak sędziowie prowadzą mecze i oficjalnie też dotyczące, kwestie scoutingowe dotyczące młodych piłkarzy w Hiszpanii. Jest tu ewidentny konflikt interesów praktycznie w każdym momencie, ale co do tego chyba nikt nie ma żadnych wątpliwości. Co istotne, ostatnia faktura wpłynęła w dwa tysiące osiemnastym roku. Josep Maria Bartomeu tłumaczy to w taki sposób, że doszło do cięcia kosztów w Barcelonie i dlatego to zostało przerwane. Natomiast w tym samym roku powstał nowy komitet sędziowski. Rozumiecie? Zawija się Negreira, kończą się wypłaty. I teraz tak. Barcelona może tłumaczyć się w taki sposób, że Barca im płaciła po to, żeby sędziowie zachowali neutralność. To jest absurd. To jest kompletny absurd. Bo jeśli dojdziemy do sytuacji, w której jeden klub płaci za zachowanie neutralności, a drugi klub jest biedny i nie ma tej kasy, to co? To ten drugi klub ma się obawiać o neutralność arbitrów? Jawny, ewidentny konflikt interesów i nieprawdopodobna krótkowzroczność. Jak w ogóle na coś takiego się można było zdecydować? To jest jedna kwestia. Druga kwestia, jak można było płacić takie pieniądze za taką usługę? Czy wy wycenilibyście na pół miliona euro rocznie usługę pod tytułem ktoś będzie cię informował, że kiedy mecz prowadzi sędzia Hernandez Hernandez, to lepiej nie symuluj, a kiedy prowadzi De Burgos Bengoetxea, to lepiej z nim nie dyskutuj, bo da ci kartkę, że jeśli prowadzi Mateu Lahoz, to możesz dyskutować tak i tak i płacisz za to pół miliona euro? To jest absurd. To jest pierwszy absurd. Drugi absurd polega na tym, że jeżeli chcesz zatrudnić jakiegoś byłego sędziego, to możesz tak postąpić. Kluby Primera División tak postępują. Czy to Real Madryt, czy Getafe, Mejia Davila, Mejuto González, byli sędziowie pracują w klubach. Mają prawo pracować. Ale oni nie zasiadają w tym momencie w kolegium arbitrów. Oni nie decydują na przykład o tym, jaki sędzia prowadzi jaki mecz. Jawny, ewidentny konflikt interesów. Masz prawo zatrudnić sędziego, ale nie sędziego, który podlega pod P Z P N czy Federację Hiszpańską, ponieważ dochodzi do konfliktu interesów. Dochodzi do konfliktu interesów, dochodzi do konfliktu etycznego, po prostu taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. I na przykład Bartomeu mówi, wszystkie kluby potrzebują analizy meczów z punktu widzenia sędziowskiego. Oczywiście, że potrzebują. Oczywiście, że potrzebują. Jeżeli Raków Częstochowa będzie chciał pozyskać takie raporty na temat pracy polskich sędziów, to niech pozyskuje, ale od niezależnego źródła. Niech sobie zatrudni jakiegoś byłego sędziego i po prostu płaci mu za przygotowanie takich raportów. Niech on spotyka się z, z piłkarzami i mówi, słuchaj, z Marciniakiem możesz gadać, z, z tym możesz gadać, Frankowski nie lubi, jak z nim gadasz i tak dalej. Ale nie może tego robić ktoś, kto zasiada w organie sędziowskim pod federacją. No po prostu nie ma prawa. Jak się okazuje, to jest przynajmniej teoria. Joan Gaspart, były prezes Barcelony, twierdzi, że ta sprawa pachnie nieładnie i że on nie miał świadomości, że taki proceder w ogóle miał miejsce. Czy można mu wierzyć? Sami ocencie. Czy prezes powinien zdawać sobie sprawę, co się dzieje w klubie, zwłaszcza jeśli chodzi o taką brudną sprawę jak ta? Chyba powinien o czymś takim wiedzieć. Czy Możemy zakładać, że ci kluczowi działacze o czymś takim nie wiedzieli. Tak samo, sami możecie to ocenić, ale moim zdaniem każdy odpowiedzialny działacz w klubie, jeśli dochodzi do takiego procederu jak tutaj, powinien o czymś takim wiedzieć. A w Barcelonie w ostatnich latach niestety jakichś różnych szemranych spraw było tak dużo, że bardzo mocno ucierpiał wizerunek klubu. I tak jak Joan Laporta może być zły, że te wszystkie sprawy z przeszłości cały czas wpadają na jego barki, że on musi wysypywać te kolejne trupy z szafy, no to w tym momencie Joan Laporta, biorąc pod uwagę, że także był prezesem Barcelony, nie powinien używać takich słów populistycznych, że, wiado- że wiadomo, dlaczego teraz ta sprawa wypływa, bo Barcelona radzi sobie dobrze po to, żeby tę Barcelonę zdestabilizować. To jest odwrócenie uwagi od meritum. To jest odwrócenie uwagi od meritum, wyłącznie. I nie sądzę, szczerze mówiąc, żeby ktokolwiek to kupił, tego typu tłumaczenie. Bo po pierwsze, ja nie sądzę, żeby jakoś, nie wiem, Roberta Lewandowskiego, Pedriego czy Gaviego ta sprawa wyprowadziła z równowagi. Szczerze mówiąc, ja uważam, że taki Gavi ma to gdzieś i że nawet kompletnie tej sprawy nie kuma. Myślę, że Pedriemu też się nie chce o tym czytać, a myślę, że Robert Lewandowski, kiedy rzucił sobie okiem na okładkę marki o skandalu, zapytał kumpla, słuchaj, o co w tym chodzi, dobra, jedziemy dalej. To nie jest taki cel. Dziennikarze, jeśli dowiedzieli się o czymś takim, mają prawo te informacje wypuścić, zwłaszcza że mówimy o dziennikarzach katalońskich, więc y, tym bardziej. W każdym razie ta sprawa w moim odczuciu jest nie do wybronienia. To jest sprawa, która, jak to się ładnie mówi, narusza integralność całych rozgrywek. Rzuca cień po prostu na całe rozgrywki. I teraz tak, ja na pewno nie powiem tutaj czegoś takiego, że Barcelona przez to, że płaciła wiceprezesowi do spraw sędziów, tego kolegium sędziowskiego, że Barcelona miała wpływ na to, jak sędziowie prowadzili mecze. Oczywiście, że nie, ale chodzi o coś innego. My nie powinniśmy, jakikolwiek klub, doprowadzać do sytuacji, w której dyskutujemy na taki temat. I teraz jacyś, nie wiem, zapalczywi kibice Realu Madryt będą odwijać wszystkie kontrowersje sędziowskie w meczach Barcelony i Realu Madryt w ostatnich kilkunastu latach, właśnie od początku dwudziestego pierwszego wieku. No i dlatego toczą się na przykład takie dyskusje jak na temat tego, ile Barcelona dostała karnych. Na przykład Pedro Martin umieścił właśnie takiego tweeta, z którego wynika, że w trakcie tych trzech sezonów, które są badane, kiedy Enriquez Negreira dostawał kasę, bilans rzutów karnych Barcelony to jest trzydzieści trzy uzyskane, trzy karne przeciwko Barcelonie, dwadzieścia trzy czerwone kartki dla rywali Barcelony, cztery czerwone kartki dla Barcelony, natomiast w pięciu ostatnich sezonach, kiedy już tej kasy nie było, to wszystko się wyrównało, czyli trzydzieści jeden do dziewiętnastu, dwadzieścia cztery do dwudziestu. To nie chodzi o to, że ktoś ustawił ligę. Zupełnie nie. Natomiast moim zdaniem ktoś tworzący prawo, ktoś tworzący przepisy powinien stworzyć kodeks taki, który po prostu zabroniłby takich procederów. Na zasadzie nie masz prawa robić żadnego biznesu z kimś, kto zasiada w komitecie sędziowskim. Nie masz prawa doprowadzić do sytuacji, w której ty jako prezes Barcelony, Realu czy Rayo Vallecano płacisz trzeciemu wiceszefowi organu sędziowskiego za to, że on ci dostarcza catering na stadion. Nie masz prawa. Nawet jeśli ten Pan Enriquez Negreira nie dawał żadnych instrukcji sędziom bezpośrednio. Nie mówił, słuchaj, masz gwizdać za Barceloną czy przeciwko Barcelonie. On informował na przykład sędziów o tym, kto awansował, kto spadał. Nie możesz doprowadzić do takiej sytuacji. Nie możesz doprowadzić do sytuacji, o której powiedział Andujar Oliver, czyli ekspert sędziowski, były sędzia, w której syn Enriqueza Negreiry odwozi sędziów na stadion Camp Nou i jest coachem, psychologiem dla tych sędziów. Że oni powierzają mu jakieś tajemnice. Jest tu ewidentny konflikt interesów. To chyba każdy powinien to zauważyć. Ja nie wiem, co w tym momencie grozi Barcelonie. Według informacji A S A nic jakiegoś poważnego w tym momencie nie grozi, ponieważ trzeba byłoby udowodnić, że, że kręcono, mówiąc wprost. Pewnie nikt niczego takiego nie udowodni. Natomiast rzucono cień na Ligę, rzucono cień na Barcelonę i to kosmiczny. Barcelona sama na siebie rzuciła ten cień. Rzucono gigantyczny cień na sędziów. I tu dochodzi jeszcze jedna taka kwestia. Hiszpańscy sędziowie od lat są przesłabi. Są mega słabi. Nie zmienił tego V A R. Często awanse dostają sędziowie, którzy na te awanse nie zasługują. Popełniają absurdalne błędy podczas prowadzenia meczów. Ale to nie znaczy, że my mamy tym arbitrom zarzucać, że oni są niesprawiedliwi. Ale jeżeli pojawia się taka afera jak ta, no to jaka będzie reakcja świata? No sami możecie się domyślić. Dlatego też kiedy teraz Real Madryt grał z Elche, to można było usłyszeć na trybunach Santiago Bernabeu różne okrzyki corrupción en la Federación. Tego chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć i ta sprawa może mieć też dodatkowy teraz wymiar polityczny o tyle, że w hiszpańskiej piłce mamy gigantyczny spór pomiędzy szefem La Liga, Javierem Tebasem, a Luisem Rubialesem, prezesem federacji, który też odpowiada za sędziów. Tu będzie totalny bój za chwilę. Będzie jatka. To jest raz. Po drugie, mamy spór, jeśli chodzi o Superligę. Czyli La Liga kontra Florentino i kontra Laporta. I uważam, że cała ta sprawa zostanie wykorzystana też w jakiś sposób polityczny. W jaki? Nie chcę zgadywać, ale myślę, że w jakiś sposób zostanie wykorzystana, tak żeby ci nieposłuszni, czytaj Barcelona, która zwraca się w kierunku Superligi, w jakiś sposób ucierpiała. Czy są narzędzia, żeby Barcelona rzeczywiście bardzo mocno oberwała przez tę sprawę i żeby ucierpiała? Nie wiem, nie potrafię tego ocenić. Natomiast wizerunkowo możecie mówić, że to jest taka afera, która w sumie teraz niczym wielkim się nie odbije, nie wpłynie na Barcelonę i, i tak dalej. Ale to jest straszny syf. Jeśli dochodzi do tak jawnego konfliktu interesów, jeżeli ktoś proponuje komuś z organu sędziowskiego coś takiego i nie zauważa w tym niczego złego, to po pierwsze jest krótkowzroczny, bo kiedyś to wyjdzie. Jak to mawiał pewien były działacz P Z P N, prawdy nie da się zamknąć, prawda wyjdzie na jaw. No i tutaj prawda wyszła na jaw. To po, to po pierwsze. A po drugie, że facet nie widział zgrzytu. Słuchajcie, jak ja słyszę, że Barcelona mogła tak postępować, bo bała się o neutralność, no ludzie, o czym my w ogóle mówimy? O jaką bała się o neutralność?
Swoją drogą jestem ciekaw kolejnych odcinków tego, tej afery, bo zwykle te afery, taśmy Florentino i tak dalej, sprawy kontraktów w Barcelonie toczą się w hiszpańskich mediach na zasadzie serialu, czyli pierwszy odcinek, drugi, trzeci, czwarty. Jest godzina jedenasta dwadzieścia sześć, kiedy ja nagrywam ten odcinek, więc myślę, że coś się jeszcze może pojawić. Być może coś się pojawi jeszcze dzisiaj, jestem przekonany, że coś się pojawi w najbliższych dniach, bo hiszpańskie media po prostu tak funkcjonują. Coś, co być może rzuci jeszcze jakieś dodatkowe światło właśnie na tę aferę. Jeśli pojawią się jakieś dodatkowe fakty, nie wykluczam, że coś na ten temat nagram. Natomiast na podstawie tego, co, co widzimy w tym momencie, to nie, tylko osoba nierozsądna nie zauważy tutaj konfliktu interesów. Jest konflikt interesów ewidentny, bijący po oczach, konflikt etyczny i jedno podstawowe pytanie, które ja tutaj chciałbym zadać. Jak można skonstruować prawo, które na coś takiego ci pozwala? Komitet sędziowski, wszyscy sędziowie, jako że są sędziami, powinni być w stu procentach transparentni, przejrzyści i powinni być wolni od jakichkolwiek podejrzeń. Czyli jeżeli tworzysz jakikolwiek ekosystem piłkarski w jakimś kraju, to działacze muszą być czyści. No wiadomo, trzeba oczekiwać, żeby ludzie byli czyści, ale sędziowie zwłaszcza. Więc to, co tutaj się wydarzyło, to jest dla mnie jeden z najbardziej kuriozalnych skandali sędziowskich, jakie widziałem w ogóle kiedykolwiek w piłce. Oczywiście inne skandale kończyły się karami, degradacjami i tak dalej, bo, bo kluby na to zasługiwały, bo były przestępstwa i tak dalej. Natomiast to, co się tutaj wydarzyło, to tak jak mówię, troszkę przypomina mi, bo powiem tak, gdyby to dotyczyło jeszcze początku dwudziestego pierwszego wieku, czy lat dziewięćdziesiątych, to były dzikie lata dziewięćdziesiąte w hiszpańskiej piłce. Naprawdę kolorowe ptaki, jeśli chodzi o prezesów. Ludzi, którzy postępowali w wybitnie niestandardowy sposób. Bardzo wielu populistów, takich trybunów ludowych było prezesami. I wtedy nie zdziwiłbym się, gdyby coś takiego się działo. Leśne dziady, beton, z każdym da się dogadać, przekazać coś pod stołem. No bo słuchajcie, no ta sprawa wygląda jak wyprowadzanie pieniędzy z klubu. Bo zapytam wprost, czy takie usługi, czyli ocenianie pracy sędziów plus oficjalnie scouting młodych piłkarzy powinny być wyceniane na tyle, na pół miliona euro? Rocznie nie wiem, wydaje mi się, że nie, ale może ja się nie znam na tych stawkach rynkowych. Wydaje mi się, że one nie są rynkowe. Natomiast, tak jak mówię, gdyby to dotyczyło jeszcze wyłącznie tych lat dziewięćdziesiątych czy początku dwudziestego pierwszego wieku, no to pomyślałbym sobie, inne czasy, naprawdę ten futbol był trochę dziki, taki nieokrzesany. Ale tutaj mówimy o dochodzeniu, które dotyczy lat dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście. Ludzie, wtedy w Barcelonie grali Neymar, Messi i Suarez. A Barcelona płaciła, trwa w tej sprawie dochodzenie, wiceszefowi sędziów za to, żeby ten informował piłkarzy w werbalny sposób, czy klub, jak podchodzą do pracy sędziowie.
Nie wiem, no bardzo rzadko zdarza się w ogóle w futbolu tak ewidentny konflikt interesów jak ten. I to by było tyle przynajmniej w tym momencie, jeśli chodzi o komentarz na temat tej sprawy. Chciałem Wam przedstawić przede wszystkim moją opinię, ale też mniej więcej przedstawić cały kontekst, bo mam świadomość, że wielu kibiców tym się nie interesowało. I mówię, sprawa śmierdzi strasznie. Podsumowując, kompromitacja wizerunkowa Barcelony, wszystkich działaczy, którzy podpisywali się pod tymi fakturami, wszystkich. Jak słyszę o, słowa Bartomeu, że kluby muszą dostawać raporty na temat, na temat sędziów, no to yy, przemilczę. Kompromitacja dla federacji, która zarządzana jest dzisiaj przez inne osoby i które też muszą teraz radzić sobie z tymi trupami, które wypadają z szafy. I kompromitacja gigantyczna także przede wszystkim właśnie pana Negreiry, więc to wszystko rzuca fatalne światło ogólnie na hiszpańską piłkę i został wytworzony czarny P R, ale nie na zasadzie takiej, że ktoś stworzył farmę trolli, tylko po prostu są podstawy, żeby się, żeby na tym wszystkim usiąść i zwyczajnie się załamać. Jak tak w ogóle można było, jak można było tak podejść do tej sprawy? Złożyć taką ofertę, zaakceptować taką ofertę, wysyłać przelewy i później w taki sposób, mówiąc w cudzysłowie, współpracować. W głowie mi się to nie mieści. Czekam na Wasze opinie. Dzięki, do następnego razu.